Dziś w Kościele wspominamy świętego Marcina z Tours, a u nas w Polsce towarzyszy temu wspomnieniu święto odzyskania niepodległości. I jakoś skojarzyły mi się z tym świętem słowa, które wypowiada Chrystus do każdego z nas, że już nie jesteśmy przechodniami, ale jesteśmy domownikami. Domownikami Boga, domownikami świętych. I może w tej perspektywie dzisiejszego święta niepodległości warto sobie zadać pytanie, kim ja jestem jako Polak. Czy jestem domownikiem, czy jestem przechodniem? Jak ja traktuję to dobro wspólne, którym jest nasza ojczyzna. Było to piękne hasło, Bóg, honor i ojczyzna. Wydaje się, że w dzisiejszych czasach może troszkę się zdewaluowało, że trochę kpimy z tego, że jakoś ono nie jest ważne. A to dzisiejsze święto jest pytaniem o nasz wspólny dom. Może to brzmi patetycznie, ale tak jest. Ja czuję się w domu. Nigdzie w innym miejscu na świecie nie czuję się u siebie. Tutaj czuję się u siebie. Tutaj czuję się w domu. Więc jeśli tak jest, to troska o ten wspólny dom to nie luksus, ale przede wszystkim przywilej i dar. Że jeśli pytamy o to dobro wspólne, to może sobie warto zdać sprawę, że jest to jakaś sprawa honoru. Że tak naprawdę troska o ten wspólny dom to naturalny, normalny ludzki odruch. I te dzisiejsze słowa, które proponuje nam liturgia we wspomnieniu świętego Marcina z Tours, też można odnieść do dzisiejszej uroczystości naszej narodowej. Bo święty Paweł, apostoł, pisze do Tytusa o to, jak mamy się zachowywać, jak poszczególne stany mają się zachowywać. Więc może popatrzmy na to dzisiejsze święto też niepodległości Polski w tym kontekście słów Pawła. On pisze: starcy winni być ludźmi trzeźwymi, statecznymi, roztropnymi, odznaczającymi się zdrową wiarą, miłością i cierpliwością. Starsze kobiety w zewnętrznym ułożeniu powinny być skromne, winny unikać plotek i oszczerstw, nie upijać się winem i uczyć innych dobrego.
Te, które już doświadczyły potęgi, radości, smutków życia, powinny młode kobiety uczyć, jak mają kochać, że powinny być rozumne, czyste, gospodarne, dobre. Święty Paweł mówi do Tytusa, że młodych musi uczyć umiarkowania, a wszystkich inspirować do dobrych uczynków. Własnym postępowaniem ukazując prawość, powagę, mowę zdrową, wolną od zarzutu, abyśmy rozumnie, sprawiedliwie i pobożnie żyli na tym świecie, cały czas mając w sobie i nosząc w sobie błogosławioną nadzieję, gorliwie spełniając dobre uczynki. Czyż możemy dostać jakieś lepsze słowo na dzisiejsze wspomnienie świętego Marcina i Święto Niepodległości? Może warto też usłyszeć słowa Ewangelii, które dzisiaj Chrystus do nas kieruje, a mówi: słudzy nieużyteczni jesteście. Wykonaliście tylko to, co powinniście wykonać. I może warto sobie zdać sprawę z tego, że nikt z nas nie robi łaski, że żyje dla jakiegoś dobra wspólnego, dla domu, który wszyscy razem tworzymy.